Awaryjne lądowanie! Trzymajcie się! Uff, ocaliły nas papaje.
O, lepiej znajdźmy Ewę! Potrzebuję jej na otwarciu budki z acai.
Tylko to się dla ciebie liczy? Jej koncert w twojej budce acai?
Jasne, że nie! Ewa postanowiła mi pomóc, bo ja jestem jej przyjacielem. Szkoda tylko, że wtedy jeszcze nie wiedziałem o jej przyjaźni z tobą.
Czy możemy skupić się na szukaniu Ewy, Lili i Shani? Być może są w tarapatach.
Czas dostarczyć owoce. Gotowe?
Gotowe!
Winogrona na lewo! Nieźle! Teraz karambola! Wprost nieziemsko! A na koniec pora na pomarańcze! Gol! Widzę, że dla was to banalne zadanie. Ups, chyba przypadkiem zapomniałem o bananach.
Ewa poszła tędy!
O nie, jako jej prawdziwa przyjaciółka wyczuwam, że raczej tędy.
Więc idź sobie tamtędy, a ja znajdę Ewę i zajmiemy się tym, co naprawdę ważne.
Ach tak, łaciaty!
Tak, kłaczku!
Koniec! Dość tych przezwisk. Rozwiążemy ten spór tu i teraz.
O.
Oto nasza rozmowna papaja. Tylko ten, kto ją trzyma, może w danej chwili mówić.
Ale musimy znaleźć...
Daj spokój,
A, a, a! Czy któryś z was trzyma teraz rozmowną papaję? Więc czemu się kłócicie? Co się stało?
Właściwie to sama nie wiem. Odkąd pamiętam, tak właśnie było. Morango zawsze się na mnie złościł.
Zaraz, złościłem się na ciebie, bo ty złościłaś się na mnie.
A ja złościłam się na ciebie, bo ty złościłeś się na mnie.
W takim razie może w ogóle nie ma powodu, żebyście się na siebie złościli.
O.
Rety, papaje kolejny raz nas dzisiaj ocaliły.
Zaraz chyba słyszałem Ewę! Chodźmy tędy! Ona się śmieje?
Owoce dostarczone teraz. Budka z acai!
O? Miau! Ewa!
Torta! O! Maxi przemiana!
Wybaczcie, że nasze kłótnie spowodowały takie kłopoty.
Okazało się to zwykłym nieporozumieniem.
Nic nie szkodzi. Dzięki tej mini przygodzie mogłam zobaczyć cały targ. Jest tu wiele osób, które czekają na niesamowity spektakl, a scena nie będzie nam potrzebna.
Zgadzam się z tobą.
To do dzieła!
Mini moc!
Jej, jej. Tak wiele przygód z wami przeżyć mogłam już.
A nasza przyjaźń ciągle rośnie, sama spójrz.
Wiem, że nieważne gdzie,
Zawsze odnajdziemy się.
Spędzamy razem czas, nie macie wy?
A ja mam was!
Chcę tu przy was być na zawsze już od dziś. Przyjaciółki z nas najlepsze, więc na wsparcie licz, razem cudownie być. Przyjaciółki z nas najlepsze. O, o, jak nie my, to kto? Wiem, że musimy dać radę, w końcu jesteśmy tym razem. O, o, i wiem już to, że kiedy z wami tak tańczę, to będzie przyjaźń na zawsze.